Cześć, po raz kolejny witam w naszej supersonicznej kuchni. Dzisiaj gość orkiestra, przedsiębiorca pełną gębą, który obecnie tworzy produkty pod marką by Herbs, bazujące na ziołach. Pasjonat zdrowia, który każdego dnia zgłębia tajniki z dziedziny biochemii i psychologii, aby zrozumieć esencję człowieczeństwa. Przed Wami Adrian
Milnikel. Nikiel, Milnikel.
Jest!
Jest okej, udało się.
Adrian!
Tak, mamy to. <laughs> Siema, siema.
Cześć, Adrian. Słuchaj, strasznie miło mi Cię gościć w naszej, w naszej kuchni.
Mnie miło tu być.
Adrian, podobnie jak ja jesteś przedsiębiorcą. Rozwijanie biznesu, prowadzenie ich, rozwój wymaga strasznie dużej ilości czasu i spalania energii. Jak Ty to robisz? Zdradź nam, jak dużo w ciągu tygodnia pracujesz i jak to robisz, że te baterie Ci się nie wyczerpują, bo jak kiedy Cię nie widzę, to Ty jesteś absolutnie pełen energii i uśmiechu na twarzy, no więc sposób, sposób.
Bo mało pracuję. <laughs> Mało, mało pracuję, faktycznie. Jakby zmniejszyłem ilość czasu pracy tak z szesnastu godzin do czterech godzin, a głównie dlatego, że zadałem sobie pytanie, hej, jeśli przez szesnaście godzin wykonuję relatywnie jakąś, powiedzmy, nie wiem, dużą ilość pracy. No ale pytanie, czy ta duża ilość pracy, ona zostaje wykonana w ciągu tych szesnastu godzin, czy w ciągu dwóch, czterech, sześciu, ośmiu. No jak sobie to policzyłem, to tak naprawdę klucz pracy polega na tym, że robisz najwięcej, kiedy jesteś nabuzowany energią, kiedy rano wstałeś, jest to okres między dziesiątą a czternastą.
Dla mnie to poważna lekcja, słuchajcie.
I ja kiedyś naprawdę dużo pracowałem, wyniszczyłem swoje zdrowie, miałem, wiecie, jakieś takie ataki anxiety, miałem mikrodepresję, miałem wyniszczone ciało. Mówię, nie, no dobra, jakby super, że robimy jakiś biznes technologiczny, sprzedajemy, jest kupa hajcu, super. No ale był szpital, nie? Więc jakby może niekoniecznie. I faktycznie, kiedy skupimy się na sobie, zaczniemy myśleć o tym, jak nasze zdrowie wygląda i czy warto, czy nie warto, i pokalkulujemy sobie, to wychodzi na to, że osiemdziesiąt procent naszej pracy wykonujemy w tym mega istotnym punkcie, tych czterech godzin.
Dobra, a ten, mhm, super, a ten punkt, y, rozłóżmy trochę dzień na czynniki pierwsze.
Mhm.
To znaczy ten punkt u Ciebie zaczyna się od, o której się budzisz?
Znaczy ja się budzę relatywnie wcześnie, bo to jest jakaś szósta, siódma, um, ale daję sobie też czas na rozruch, bo kiedyś wiecie jak to było.
Dobra, jak...
Telefon, cyk, dobra, co się dzieje, pach, maile, ma, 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 już jest bodziec, bodziec, bodziec.
To ja.
<laughs> A potem pomyślałem sobie, kurczę, dobra, wstanę, popatrzę sobie w sufit, powiem sobie, że fajnie, że się dzień zaczął, przejdę się do salonu, wrócę do sypialni, nie wiem, zrobię sobie kawy, puszczę sobie muzykę. I kiedy zacząłem, bo to oczywiście wszystko jest kwestia testu, to nie tak, że usiadłem i nagle wiesz, channeling oświeciło mnie bang, to jest mój nowy format życia, tylko usiadłem a, i zacząłem sobie testować. I przez tydzień pracując mniej, zacząłem mieć lepsze wyniki. Wstałem w odpowiedni sposób, zacząłem mieć znowu lepsze wyniki. I mam wrażenie, że my trochę ślepo biegniemy, bo To jest jak z y, uzależnieniem od wszystkiego. I przedsiębiorcy są uzależnieni trochę od wyniku. Czyli ja dociągnę tą godzinę, bo będę miał wynik.
No tak, ale musisz, musisz się skoncentrować na tym, co się dzieje w ciągu dnia, e, a dzieje się non-stop. Generalnie brakuje doby. E, to znaczy, jak znaleźć ten mechanizm, jak znaleźć ten balans, bo, bo to, to, to co ty powiedziałeś, to, to, to jest fajne.
Przestać myśleć, że możesz wszystko zrobić sam.
Ja to zrozumiałem tak i przełożyłbym to na swój dzień. E, ja się budzę o piątej rano, później robię trening i generalnie od tej godziny ósmej do godziny dwunastej powinienem najbardziej efektywnie pracować, a reszta to plaża?
Mhm.
Okay.
Dosłownie. Ja wiem, że to brzmi...
Czyli mógłbym się wreszcie realizować w swoich pasjach.
<laughs> To brzmi może, może trudno, ale jeżeli po, poukładasz sobie dzień, w sensie naprawdę tak mocno zastanowisz się po pierwsze, gdzie jesteś potrzebny. To było pierwsze pytanie, które sobie zadałem. Dobra, gdzie ja jestem realnie potrzebny? Czy ja muszę pisać do klientów? Nie, no mamy ludzi, którzy mogą do nich napisać. Czy ja muszę...
A to już kwestia zarządzania.
I dystrybucji pracy, bo ja oczywiście myślę, jak każdy przedsiębiorca miał przeświadczenie, ja wiem wszystko najlepiej. Nie ma opcji, wy nie zrobicie tego tak jak ja, a potem dotarło do mnie, że dawanie ludziom przestrzeni realnie ich rozwija i posiadanie pracowników zazwyczaj kończy się tym, że kiedy robisz wszystko sam, to oni nigdy się nie rozwijają, przez co ty nigdy nie jesteś zadowolony z tego, co robią. I teraz, jeżeli rozdystrybuujesz pracę i skupisz się na tym, żeby te cztery godziny były najważniejszymi godzinami w twoim jakby dniu, to nagle wychodzi na to, okej, ja muszę w tych czterech godzinach, w sensie ograniczasz sobie dzień, nie? Ja w tych czterech godzinach muszę zrobić najważniejsze rzeczy. I nagle okazuje się, że są strategiczne decyzje, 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 decyzje.
Ale fakt, fakt faktem to, to trochę tak jest. U mnie ten mózg najlepiej funkcjonuje rano i faktycznie i pomysły, idee, jakieś strategiczne kwestie, one faktycznie napływają w takiej dość dużej ilości niż później, bo później ta głowa jest dość wybitnie zmęczona, faktycznie potrzebuje jakichś bodźców zewnętrznych, żeby móc się uaktywniać.
Mhm.
No, ja rozumiem, że w ten sposób dokładnie działa to w standardzie, tak?
No, przynajmniej tak staram się to utrzymać. Oczywiście jest fala nagle, jest jakiś dzień, kiedy trzeba dużo, dużo zrobić i, no i kończy się różnie, ale jakby trzymanie tego, tej higieny pracy, bo to jest higiena pracy tak naprawdę, czyli czy ja faktycznie nie zaczynam robić rzeczy dla robienia rzeczy, tylko mhm. czy ja robię coś, co przynosi efekt. Więc ja za każdym razem nie wykonam czynność w ciągu dnia jako przedsiębiorca, zastanawiam się, jaki efekt to przyniesie. Czy ja dostanę ten efekt, czy ja robię to po to, żeby poczuć się lepiej, bo a sobie coś, coś wykonam.
Mhm. Jasne. Dobra. Czas, koncentracja, sport, oddech. Przejdźmy do żarcia. I tutaj, tutaj takie, ja nie wiem, czy ono jest kontrowersyjne, chyba nie. Pytanie. Przeszedłeś na dietę. Taką dość specyficzną, bo ty się żywisz dwa razy dziennie,
Teraz już raz.
teraz już raz.
Teraz już raz, no.
Z punktu widzenia mnie jako sportowca i aktywnego człowieka to jest jakiś kosmos. No więc y, pogadajmy o tym, bo to okno y, y, u ciebie jest gigantyczne. Czyli jak to wygląda i ile jest tych, ile, ile przyjmujesz kalorii, jak ta die-, znaczy jak skonstruowany jest ten posiłek?
Mhm. Znaczy... Haha, jeden Robin powie tak, drugi Robin powie nie. E, u mnie to jest trochę tak, że faktycznie najpierw wszedłem na keto i to takie ostre, gdzie jechałem na naprawdę dużej dawce tłuszczu, małej dawce węgli i białka, ale to, co odkryłem, to chyba...
Nie bawię się z tobą, to było moje następne pytanie.
Okej. Damn it.
<laughs>
<laughs> Ale najważniejsza chyba rzecz, którą odkryłem z budowania w ogóle takiej, powiedzmy, healthy diet, to to, że ja przestałem jeść. I to była najważniejsza decyzja mojego życia, mianowicie zobaczyłem, co się dzieje z organizmem, kiedy przestajesz jeść. Pozwoliłem sobie na jednodniową głodówkę, dwudniową głodówkę, trzydniową głodówkę, jakieś okna żywieniowe właśnie typu intermittent fasting.
No ale dobra, coś, co się dzieje z organizmem, jak przestajesz jeść?
Organizm nagle mówi, hej, stary, wiesz, mamy strasznie dużo czasu na wszystko, bo przestaje pracować nad trawieniem pokarmu, które ja oczywiście co dwie, trzy godzinki tu sobie coś podjadłem, tu coś, wiesz, jakiś większy obiad, większa kolacja, no i mój organizm tak naprawdę cały czas trawił. Przez co, no z poziomu takiego biologicznego, komórkowego, twój organizm cały czas pracuje. No stop, coś się dzieje, mitochondria y, transformują, budują energię, coś się odkłada w tłuszczu, coś nie, idziesz na siłownię, fajnie, no ale to jest cykl spalania, jak w silniku.
No, no dobra, okej.
Jak będziesz ciągle spalał silnik, to go spalisz po prostu.
No tak, mhm. Dokładnie, palisz. Mhm.
Więc zobaczyłem drastyczne zmiany w moim, w moim organizmie, kiedy poświęciłem czas na to, żeby faktycznie poukładać sobie dzień i wydłużyć jak najmocniej okno żywieniowe, bo to nie potrwało tam miesiąc, że ja po miesiącu już okej, nie jem te dwadzieścia godzin. Trwało to tak ponad pół roku, żeby dojść do optymalnego punktu. Oczywiście ja sobie pozwalam na jedzenie, kiedy jestem, nie wiem, zestresowany, zmęczony i tak dalej, no bo organizm potrzebuje i daje jasny sygnał, hej, jestem.
Mhm.
Ale najważniejsze jest to, że organizm daje sygnał. Ja nie jestem w procesie, otwieram lodówkę, a jest, a tutaj też.
Okej.
Tylko ja mam sygnał, jestem głodny. Trochę jak lew na sawannie, nie?
No dobra, ale
Jestem głodny, gonię gazelę. Koniec, no prosty, prosta kolacja.
mniej, mniej więcej jakie to jest przyjęcie, jakiej ilości kalorii?
Myślę, że dwa i pół, trzy tysiące, coś tego typu, ale tylko wtedy, kiedy nie jestem w cyklu treningowym.
Okej. Ale ty... Okej.
Bo jak jestem, no to tam trzy, trzy i pół wchodzę spokojnie.
Ale no dobra, no okej, to mamy ten jeden lub dwa posiłki, jeden szesnasta, drugi dwudziesta, tak mniej więcej mój informator mi zdradził.
Myślę, że tak możemy założyć.
To jest tak, że półtorej tysiąca jeden posiłek, półtorej tysiąca drugi?
Nie, pierwszy posiłek mam taki, żeby zabić trochę głód, który mnie po prostu, nazwijmy to, dojechał. I zazwyczaj jest to posiłek tłuszczowy.
Mhm.
Są to albo jakieś tam, nie wiem, czy to bulletproof coffee, albo jakieś um, wysokiej jakości tłuszcze w sałatce, albo czasami zupki ketogeniczne, które sobie gdzieś tam strzelam od czasu do czasu i dopiero na koniec dnia, ale też bez przesady, żeby ta dwie trzy godziny przed pójściem spać mieć, mieć zapewnione, strzelam sobie potężniejszy posiłek już na węglach, tylko takich, bo u mnie jest cykl. Na zasadzie najpierw jesteś na keto, takim powiedzmy, nie wiem, tydzień, dwa, że cały czas tłuszcze, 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 a potem robisz sobie przestrzeń, gdzie masz okno, gdzie dodajesz węgle, czyli doładowujesz się i spadasz, doładowujesz się i spadasz.
Mhm. To zdradź na, naszym widzom e, dieta keto, duża ilość tłuszczu. No akurat w twoim przypadku e, ty w ogóle jesteś weganinem, no więc jak ty to robisz?
Wegetarianinem. Wega- weganizm mi nie wszedł.
Wegetarianinem, przepraszam. Okej, wegetarianinem. Y, to ta, to ta dieta, to ta dieta keto jak, jak, jak wygląda w tym przypadku?
Wykoleiłem się na nim dość mocno.
Bo w przypadku mięsożercy okej, byłaby jakoś wytłumaczalna, a tutaj to jest, są, jest przygotowywano, przygotowywane specjalne posiłki?
Znaczy tutaj trzeba zaznaczyć jedną rzecz, że ja wegę przyjmuję głównie dlatego, że
Czy na noc wypijasz litr oleju?
raz tak było.
<laughs>
Ja jestem wege głównie dlatego, że wiem, co się w moim organizmie dzieje, kiedy jem ciężkie jedzenie takie jak mięso. Ale to nie znaczy, że ja sobie tego mięsa totalnie odmawiam i nigdy go nie zjem. Ja od czasu do czasu go jem, bo na przykład mój organizm mówi, dzisiaj masz zjeść wołowinę. Mówię, no trudno, no mam zjeść wołowinę, bo czuję po prostu, czegoś mi brakuje, a nie jestem alfą i omegą, nie znam wszystkich suplementów, które, które są potrzebne mojemu ciału w danym momencie, więc coś ta wołowina ma. Oczywiście staram się szukać też takiej, żeby to nie była zwykła sklepowa, bo o, antybiotyki, probiotyki, inne tematy i to jest, to jest dość, dość problematyczne, ale faktycznie u mnie wygląda to w ten sposób, że albo dobijam sobie dietę pudełkową, która ma tam tysiąc pięćset kalorii, która zazwyczaj jest po prostu zielskiem.
No tak, tak, tak. Mhm. Mhm.
Ale wiem, że jest wysokiej jakości zielskiem, wiem, że mają dobre tłuszcze w środku um, i to jest moja baza.
To już w nasionach bardziej.
Do, na przykład. Do tego dobijam sobie e, czy to olej M C T, czy jakąś dobrej jakości oliwę, którą sobie ostatnio w ogóle z Grecji sprowadzam z takiej małej plantacyjki.
Mhm.
Jest taka mała rodzinka, która wysłała mi dziesięciolitrowy baniek i to jest moja, moja keto oliwa. Do tego oczywiście dochodzą jakieś, jakieś awokado, inne tego typu tematy, no oraz też technologiczne tematy. Tro, trochę jak, jak wasz Supersonik, tylko właśnie w stronę takich keto jest dużo firm, które tworzy takie, wiecie, takie, mm, czy to keto snaki, keto zupy, e, proste, wysokiej jakości przyjmowalne rzeczy, które można przyswoić, pach i, i, i siedzi.
No tak, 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 tak. Mhm. Okej, okej.
I to faktycznie e, stabilizuje mi dzień.
Poznaliśmy się, poznaliśmy się przy okazji e, Supersonika, czyli brandu i posiłku, którym byłem współtwórcą, ale mm, i, i trochę dokładnie chcę pogadać o pracy i o tych brandach.
Mhm.
Stworzyłeś by.Herbs. E, mm, świetny brand, świetna marka, świetny produkt. Opowiedz nam trochę o tym.
Ja, ja żeby też nie lokować produktu, bo, bo staram się nigdy tego, tego nie robić.
To nie jest lokowanie produktu, tylko to jest coś, co rozmawiamy tutaj o takich bardzo oryginalnych, nie do końca normalnych rzeczach związanych z żywieniem dla wszystkich widzów, generalnie dla społeczeństwa.
Mhm. Mhm.
Trochę przewracamy to do góry nogami, dlatego stąd pytanie.
Kumam, kumam. Znaczy, z by.Herbs, z by.Herbs jest trochę jak z Supersonikiem.
Mhm.
Wy zobaczyliście, że jest sobie ten rynek i on taki jest taki set. Jakby też nie będę oczerniał żadnych firm, ale ja wiem, jak te firmy, które tam od pięciu do dziesięciu lat istnieją, co mają w środku i one wcale nie są takie super, a wy zrobiliście coś super.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i ja trochę dokładnie do tego samego punktu doszedłem, mianowicie food tech w Polsce i w Europie, może nawet na świecie, jest w takim miejscu, gdzie kurczę, no innowacji można tyle zrobić, a nikt ich nie robi.
Tak, tak.
Więc my pomyśleliśmy, ok, jeżeli ludzie, będę używał sformułowań trochę kolokwialnych, ale ćpają różne suplementy i inne tematy, to czy jesteśmy w stanie zrobić to lepiej, zdrowiej i ułatwić w ogóle cały ten proces?
Mhm, mhm.
Więc pomyśleliśmy sobie, dobra, wpakujmy to do prostej saszetki, którą możesz zabrać ze sobą, zróbmy to sto procent naturalnie, sto procent bio i zobaczmy, co się wydarzy.
No właśnie, bo tutaj jakby wpakowanie, wpakowanie do saszetki to jedna rzecz, ale tutaj bardzo fajną rzecz podkreśliłeś. Ludzie ćpają jakiekolwiek suplementy, czy w ogóle suplementy i faktycznie na świecie są ogromne ilości zażywanych przez ludzi suplementów, tylko nikt nie do końca ma taką wiedzę, że one są nijakie, że one są niewchłanialne, że one są... No więc to jest chyba ważne i to w Twoim przypadku też się tym chwalisz, że ta jakość składników i jakby połączenie tego w taki sposób, żeby organizm przyjmował to naprawdę w jak największym efekcie, prawda?
Mhm. Znaczy my wierzymy w to, że żywność jest lepsza od suplementu. Oczywiście pewnie kiedyś też zrobimy jakieś swoje suplementy, to jest trochę inna historia, ale jednak my dajemy napój funkcjonalny, a nie tabletkę, którą, którą połykasz.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest raz, dwa, no my mamy certyfikowane uprawy bio, eko, to są najwyższej jakości faktycznie przyprawy i ludzie sami mówią, że jak kupują naszą kurkumę w tabletkach, to ona zupełnie inaczej smakuje niż taka czy to sklepowa, czy nawet kupiona, wiesz, kapsułka jakiejś tam firmy wysypana i um, skonsumowana doustnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm. Ale najważniejszym chyba elementem jest właśnie to, co powiedziałeś przed chwilą, czyli ta jakość. Jeden farmaceuta kiedyś mi powiedział, że hej, możemy zapakować do tabletki gips i ludzie będą to brać.
No tak, dokładnie.
I trochę tak jest, bo ludzie nie pytają dlaczego. Ludzie biorą na przykład często zwykłe suplementy, a nie patrzą, czy to jest ekstrakt, czy nie ekstrakt.
Mhm.
Gdzie ostatnio człowiek wrzucał e, super stack na mózg i tak dalej, gdzie nie było żadnego ekstraktu, były same czyste jakieś tam sproszkowane korzenie. Gdzie stosunek potrzebny, żeby ten korzeń, powiedzmy, wniósł te elementy do życia, które, które są potrzebne. To jest dwadzieścia do jednego, musimy dwadzieścia takich tabletek wziąć, żeby otrzymać ten jeden ekstrakt, na którym są badania, tak?
No właśnie, no, jeden ekstrakt. Tak, tak, tak.
I, i, i no i to jest trochę y, y, robienie ludzi w bambuko i bardzo tego nie lubię.
No właśnie, sama, sama, sa, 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 samo istnienie tego składnika o niczym jeszcze nie świadczy.
Dokładnie, ale jest oczywiście trendy, wszyscy mówią tak jak kiedyś jagody acai czy acai były, jagody goji, wow, i w ogóle to zmieni twoje życie.
Tak, tak, tak.
No bullshit, no kurczę, naprawdę musiałbyś wielką szklankę tego e, zjeść, żeby to coś dało.
Słuchaj, chyba y, tak mi się świetnie z tobą rozmawia i opowiadasz o tak fantastycznych rzeczach, że chyba przygotuję dla ciebie cykl programów y, Supersonic by Mil, nazwisko?
Uuu. Minikel. <laughs>
Milnikel. <laughs> Kochani, bardzo dziękuję. Adrian, fantastyczna rozmowa. Na pewno wylądujesz jeszcze nie raz w tym programie.
Dzięki śliczne. Nie. <laughs>
Serdecznie zapraszam, a my się widzimy w następnym odcinku. Na razie.
Hej.